Mam. Jest. Przy samym patrz krzaku, widziałeś? Po lewej stronie przy krzaku.
O, jaki ubarwiony jest.
No mega wybarwiony, aż ciemny taki, nie? No cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, na razie w pojedynkę. Janusz niestety w pracy, mamy niedzielę 28 kwietnia. Także robimy mały rekonesans dla was przed majówką. Powiem wam tak, na razie 8 stopni na dworzu, mamy godzinę po 10. Także Maciek zajeżdża około 4. Także zobaczymy, co z tego będzie. No deszczowo, ponuro, no ale w połowie dnia ma niby słońce wyjść. Także nic, woda, na której będziemy łapać do 4 metrów, sporo zielska. Także nic, nie przedłużam, oglądajcie. Jest, wziął, jest, ale uderzył ładnie. Blisko brzegu. O, strzał piękny. O, ładna ryba też, no. Proszę. O, no to jest konkretna ryba. Ale przy fasoli potężnie. Chodź, chodź. Jest. No wydaje mi się, że ryba może mieć 80 cm, jak tylko. Także jest, pierwsza sztuka. No powiem wam, że to już było trzecie branie w tym miejscu. Stawiam, że ten sam mi brał. No muszkę, widzicie. No mówię, przy fasoli konkretnie. Także, ale branie miałem z odstępem czasu, nie było tak, że rzut po rzucie. To czyli oglądał, myślał, aż w końcu pomyślał i teraz tak przywalił, że mówię wam, no konkretnie jak nie wiem. Także nic, kładźmy go na miarę, spójrzmy ile ma. No ale mówię, wydaje mi się, że z 8 dych będzie miał. No mam go tutaj trochę w wodzie, ale miareczka pokazuje 85 cm. No tu macie muchę, na którą wziął, 30 cm, pomarańczowo-żółty łeb, hak duży, 8,0. Obciążenie na tu dziesiątkę, z tego względu, że chciałem jak najbliżej dna. A zobaczcie tutaj teraz. Tak wygląda fluo po takim mocnym braniu. Także nic, odcinam kawałek, dowiązuję agrafkę wyżej.
I machamy dalej, a szczupaczek wypoczywa, za chwilę go puszczamy. Słuchajcie, wszystko fajnie, na TikToka nagrałem wypuszczanie ryby, ale kamerą GoPro niestety nie nagrałem. Także jak widzicie, w telefonie jest pokazane, jak ryba jest wypuszczana. Ładna sztuka. Jeżeli byście chcieli, zapraszamy też na TikToka. Obecnie tam wstawiamy różne filmiki, właśnie z takich wypraw jak dzisiaj. Także, no nic, łapiemy dalej. No fluo jest zawiązane, tak jak mówiłem, zawsze robię dłuższe przony, z tego względu, że po prostu jak widzicie, coś było poszarpane, odcinam sobie i go skrócam. Także przypon ma, nie wiem, z 40 cm na pewno ma, także wystarczy. Jest, wziął, widziałem. O, ładne branie, ładne branie. No. Dobra, kolego, uspokój się. Ale złapał muchę, widziałem. No też ładny będzie, no. Tak samo, dobra, cofam się po podbierak. No powiem wam, że się dzieje, ale już łapię z półtora godziny. Już kilka brań było. Jedno w opadzie miałem. I ten. Ale widać, że gryzą. Ale jak przestało padać dopiero, jak padało jeszcze tak cisza było, no też ładna sztuka, no. Dobra, cofamy się, cofamy się. Chodź, dziadzie. O, on silny jest. To zielsko tam zaczął szaleć mi. Chodź, chodź. No, też piękności. No to mam kolejną sztukę. No powiem wam, że widzicie, wiaterek zaczął wiać, słoneczko wyszło, deszcz już nie pada. I od razu akcja. No muszkę widzicie, ta sama, nawet nie zmieniałem. Przyszedłem tutaj, zrobiłem, nie wiem, dwa rzuty chyba. I proszę, uderzenie pod brzegiem, podejrzewam, że szedł za nią. I coraz bliżej brzegu. I agresywnie zebrał, jak nie wiem. Także nic, kładźmy go na miarę, ale mówię, bite, że będzie miał chyba 80, tak mi się wydaje bynajmniej. Dobra, lecimy na miarce i powiem wam, że 85. Bez milimetra dosłownie. Kolejna piękna sztuka wraca do siebie. No zobaczcie, jak on ma grzbiet góry potężny taki. Także nic, puszczamy go. I poszli. No muszka ta sama, no powiem wam, że ciężko łapie, dość szczerze mówiąc, bo ja mówię, zielsko jest dość wysoko. 10-gramowe obciążenie, ale fajnie reagują na szybkie prowadzenie, także dużo podbić, szybkie zwijanie i proszę, i piękne strzały. Także robi robotę. No fajnie się już wypogodziło, słoneczko ładnie świeci. No powiem wam tak, brania ustały na chwilę obecną, łapię już w okolicy 3 godzin. No kilka spinek było, niestety, ale nie udało się wyjąć. Ale co robię? Piszę do Janusza, że biorą, wyślę mu parę fotek, <laughs> żeby mu umilić pracę. Także nic, jeszcze z 2-3 godzinki będę łapał, potem mówię, Janusz zajedzie.
I zobaczymy, czy coś po południu też się coś będzie działo. Także oglądajcie dalej. Jest, siedzi. A będzie malutki. No, płynie chyba w jedną stronę nawet. A malusia będzie. Ale jest, ale jest. Trzeci rzut w tym miejscu. I powiem wam, że w tym roku na tym jeziorze już łapię, nie wiem, z czwarty, piąty raz może? I powiem wam, że w tym miejscu ani razu brania nie zrobiłem. Aż tu w końcu, proszę. Ole maluszek. Wow. I to taka mucha 30. No ale cieszy. Ważne, że dzieje się. No zobaczcie. No on będzie miał, nie wiem, z koło 40 podejrzewam. Już tylko będziemy odhaczać, ale zobaczcie, jak jest spięty. Zobaczcie, dosłownie zadziąsło. O, proszę. Glucik mały. Ale fajnie, że wziął. No płynie koleżka. I poszli. No muczkę cały czas tą samą męczę. No dała dwie fajne ryby. Na razie nic nie zmieniam. Mówię, jak już całkowicie się coś wyłączy, wtedy będę myślał. Jest. No patrzcie, no źle to zrobiłem, bo chciałem już prawie że wyciągać. Ale może poprawi. Pod samą powierzchnią już muchę miałem. Słabe zacięcie też było. Ale może się nie ukuł. No, chyba się już ukuł. No niestety fajnie było, ale siedzę na gałęzi. I aż zerwane będzie, bo no nic nie idzie zrobić. No dobra, urwałem. A szkoda, bo muszka naprawdę fajne branie dawała.
Dobra, ja skończyłem robotę, jadę do Damiana, także widzimy się nad wodą i razem sobie będziemy łapać. Także do zobaczenia nad wodą.
Jest. Nie będzie duży chyba, albo nie walczy w ogóle. Nic.
A maluszek będzie. Założyłem kanibala 15. Długo już się nic nie działo. A tu proszę, jest glucik. Maluszek. I to jaki maluszek? No to zobaczcie, jaki szczupak. A kanibalek 15. No maluszek jak nie wiem. No ale głodny widać. Jeszcze pijawkę tu widać ma. Także niech wraca do siebie. I poszli. No ja się kieruję w stronę auta. Janusz już zaraz powinien być. Także, no jeszcze przed chwilą widzieliście, maluszek wpadł. Ale mówię, że brania są naprawdę sporadyczne. No ale miejmy nadzieję, że coś pod wieczór się odpalą. Także zobaczmy co tam, jak tam Janusz wygląda po pracy.
No ja już przyjechałem na ryby, zobaczcie. Janusz! Janusz, co tam?
No witam, witam. No nic, czekałem kanapkę, właśnie wciągam.
Opowiadaj! A gdzie ty stoisz samochodem? Tu?
<laughs> Tam stoję, no.
No to dawaj, no.
Także nic, parkuj i ten, ja tam dojdę.
No to dawaj. Dawaj, już.
Janusz już chodzi w kaloszkach. Ale zobacz, jaką pogodę przyniósł ze sobą. Pada, pochmurno.
Ja przywiozłem. Ja przywiozłem.
Wracaj do roboty, dobra?
<laughs>
<laughs> Mam. Jest. Przy samym patrz krzaku, widziałeś?
Jest blaster tu.
No. Masz podbierak gdzieś? Dobra, Janusz, dawaj go. No, ładny jest. Trzecie branie zaliczyliśmy, dopiero dwa spady i teraz mam nadzieję, że nie spadnie. No ale wygląda na 70. I poszli. No to proszę, sztuka numer chyba piąta dzisiaj. No mówię, no mieliśmy od momentu jak Maciek przyjechał, w sumie to jest trzecie branie. Jeden podwójnie brał, dwa razy spadł. Jeden mocne branie i też taka rybka 70, ale spadła. No i proszę. Ten tutaj się czaił po lewej stronie przy krzaku.
O, jaki ubarwiony jest.
No mega wybarwiony, aż ciemny taki, nie?
Mm.
Także przepiękny. No muszka trzecie branie mi dało już, także jest dobrze.
Dobra, zmierz go.
Zobaczymy, no zmierzymy. Ale stawiam, że 7 dych ma na pewno.
No, 70.
Czekaj, wyprostujmy. Jakby pysk otwiera. 74.
74.
No. Widać, że chce bardzo iść. Także niech wraca. I poszli. Pięknie. No muszka w okolicy 30. Obciążenie wciąż 10 gram. No powiem, że muszka jest dość puszysta, także to obciążenie daje taki sam raz opad. Nie za szybki, nie za wolny. No mówię, stał sobie tam pod krzakami, podejrzewam gdzieś, chyba że odprowadzał. No i uderzył, i to pięknie uderzył.
Tak, no.
Dobra, Maciek Wolber
Ale zostawiłem ten.
Zostawiłeś na chwilę.
No.
Maciek kolejny. No coś się ruszyło, słoneczko wyszło, popadało trochę. I proszę. Ale ledwo, ledwo chyba święty, nie? Dawaj, dawaj, dziada. Jest. No to proszę.
Jest pan pierwszy.
Kolejny.
Założyłem woblera i woblera uderzył. Na muchy próbuję i nie miałem żadnych brań. Założyłem pierwszy rzut, drugi rzut, no.
A ja widzę, ja na muchę 4 brania miałem, nie? No.
Tak mały.
Mały, no ale z 60 ma, podejrzewam, na pewno. Woblerożerca, nie? Weź go tam za ogon machnij, bo się zastanawia, poszedł.
No drugi rzut na tego woblera od Westina, ja nie wiem, jak on się nazywa.
No ale kiedyś też w zeszłym roku ci dawał, nie? Też brania, pamiętam.
16 gram, no. No.
Także on do 2 metrów schodzi, nie?
No.
Taka kuleczka, ale zrobił robotę, nie?
Dorzucam jeszcze.
No przed chwilą była kolejna akcja, Maćkowi spadł. Ja miałem na gumę 15 kanibala, odprowadzenie tego szczupaczka 40 cm. Na razie brania bardzo sporadyczne, ale działamy.
Jak nie biorę, to nie biorę. No my już pomału będziemy kończyli.
No i co, jak od momentu jak Maciek przyjechał, zrobiliśmy w sumie za 6 brań łącznie, nie? No dwie...
Ja to na tyle nadarłem dzisiaj, naczaskałem.
No ale co, jedną muchę zerwałeś, ja 3, nie?
Nie,
Dzisiaj straciłem.
jednego miałem i jedno branie spartoliłem i tyle.
No, ale trochę na gumy łapaliśmy, a na gumy same grzdyle waliły. No nic nie chciało większego dzisiaj.
No, a jeszcze tu połapiemy, mamy przy samochodzie.
Jeszcze parę rzutów robimy, no.
Na innym jeziorze, nie na tym, co łapaliśmy, tylko tutaj parę miejsc zrobimy i spadamy do domu.
Dokładnie. Postaram się wam też w następnych odcinkach nagrać trochę o muchach, trochę o obciążeniach, jakie używamy i w ogóle.
A wam co? Wam życzymy udanej majówki, samych grubych szczupaków, boleni tam, kto za boleniami lata.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
No i co? No i do następnego.
My też pewnie będziemy walczyć w majówkę, także subskrybujcie i się trzymajcie.
No.
Na razie.
Na razie, cześć.